W kolejnym dniu już jestem praktycznie po drugim treningu. Mamy około godziny 20. Pierwszy trening był dzisiaj rano 9:30. Był to trening typowo cardio. Teraz robię sobie taki typowo siłowy z hantlami, ale nie ukrywam, że tylko robię na ręce. Takie typowo na ręce, trochę na brzuch, ale bardziej na ręce trening, żeby te ręce trochę wzmocnić, tym bardziej jeszcze przed zawodami, które będą miały lada moment. W sumie miesiąc czasu jeszcze do tego jest, więc muszę te ręce trochę przygotować. Więc tak dzisiaj się praktycznie kończy dzień i z drugiej strony zaczyna, bo vlog się dopiero zaczyna, a mi się praktycznie już kończy dzień, czyli praktycznie będą chyba 2 dni tutaj nagrane. W ogóle chcę sobie zrobić wyzwanie, ale to jak będę na urlopie. Zrobię sobie wyzwanie codziennie, będę 2 razy dziennie przez tydzień czasu chodzić na siłownię. Przed rano będę robić cardio, wieczorem siłowy. I myślę, że to jest całkiem fajna opcja, bo widzę teraz, tak sobie robię na próbę, jak to wygląda, czy po prostu dam radę. Myślę, że dam radę, dlatego z rana będzie cardio. I tak przez tydzień czasu chcę po prostu zobaczyć, jaki będzie efekt, jak się będzie moje ciało zmieniać. Tydzień czasu jest to trochę mało, ale jest to możliwe do zrealizowania. W tym czasie będzie jakaś dieta, wydaje mi się, że raczej nie, raczej będę jadła normalnie to, co jem do tej pory. Po prostu będę Wam pokazywać posiłki, jakie mam w tym dniu, aczkolwiek coś możemy pomyśleć o diecie, a dlatego, no po prostu będę miała sporo czasu, bo to będzie mój czas wolny, sporo czasu, gdzie będziemy mogli się poświęcić troszkę tej całej diecie. Albo może zobaczymy, albo będziemy gotować, albo zobaczymy może coś gotowego, jakiś catering ogarniemy, przynajmniej na tydzień czasu, żeby zobaczyć, czy po prostu jest jakiś efekt. Bo na tą siłownię, co chodzę, swego czasu pojawiają się te cateringi dietetyczne, ale na razie, że po prostu na miejscu można było kupić gotowe dania, to bym się w takie coś pobawiła. Co jednak nie zmienia faktu, że jednak jak sami gotujemy, będzie zdecydowanie lepsze. Chociaż też mi się wydaje, chociaż nie wiem, bo nie patrzę, musiałabym się przyjść do Biedry, ale w Biedronce chyba też macie te dania, kaloryczność, podaną kaloryczność białko, węglowodany, tłuszcze. Czyli na upartego też na tym można było fajnie, fajnie trzymać tą dietę. To w sumie podobnie działa jak ten catering dietetyczny. Tak mi się wydaje w Żabce, ale ręki sobie uciąć nie dam. U mnie niedaleko jest ta Żabka, ale ta Żabka jest mała i tam po prostu nie ma tych wszystkich dań. Musiałabym specjalnie jeździć na inne osiedle, do innej Żabki, ale myślę, że to też będzie do przemyślenia, też będzie do ogarnięcia, bo chciałabym po prostu, jednak jakbym trzymała tą dietę, to był dużo, dużo szybszy efekt przez ten cały tydzień czasu. Tak, więc tak. Na pewno będziemy, jak ja się w ogóle zamierzam za to zabrać, na pewno będziemy ćwiczyć odpowiedzialnie. A co mam tu na myśli? Odpowiedzialnie mam tu na myśli, że po prostu Będę czuła, że coś mnie boli, że jakaś kontuzja stara mi wraca. W tym dniu na przykład odpuszczamy cardio. No, na przykład u mnie często jest problem z nadgarstkiem prawej ręki, bo odzywa mi się kontuzja, z którą miałam tam ileś tam lat temu. I jak czuję, że coś z tą ręką jest nie tak, po prostu odpuszczam sobie trening przynajmniej na tą rękę, albo może nawet nie tyle odpuszczam, na przykład jak jestem na zajęciach, a w trakcie mnie zaczyna boleć, to po prostu robię mniej powtórzeń na luzie, bardziej na lajcie dla tej ręki jest to, dla drugiej ręki normalnie, klasycznie. To jest takie, wydaje mi się, odpowiedzialne podejście do treningu. Druga sprawa z kolanem, prawe kolano też. Często mi się odzywa, jak przegnę z ciężarem albo za dużo jestem na nogach, wtedy zaczyna mi się odzywać te kolano i wtedy wiem, aha, ala, trzeba troszkę luz, wskoczyć na luz. Więc tak. Dzisiaj zobaczyłam, będę w stanie bez problemu, bez żadnych wspomagaczy, bo niestety dużo osób używa różnego rodzaju energetyki, kreatyny, kofeinę. Ja mam kofeinę, nie ukrywam, mam kofeinę w torbie, ale to miałam tą kofeinę, bo przyszedł taki moment kiedyś tam, rok temu, że po prostu podczas treningów zaczęło mi brakować energii, jeszcze tym bardziej jak macie 3 treningi pod rząd, to niestety jest ciężko, ale ja mimo wszystko nie jestem za tego typu produktami. Tu mam praktycznie już resztkę, patrzę, ważna do stycznia. Kofeinka działa, jest kop, ale to ja jak nie muszę, to po prostu tego nie, staram się po prostu nie używać, no bo to nie do końca jest fair, nie do końca jest spoko, a tym bardziej bardzo to różnego rodzaju energetyki, kreatyny, kofeiny. Możecie się ze mną nie zgodzić, ale tak to niestety wygląda, że jest to bardzo uciążliwe dla naszego organizmu i po prostu jak nie muszę, to tego nie używam, nie stosuję i nie polecam, żeby ktoś to stosował, a są takie osoby, które nachalnie to, znam takie osoby, które po prostu to natrętnie stosują, że na przykład w ciągu dnia piją sobie energetyki, przed treningiem walną kreatynę, przeginają z tym, po prostu z tym bardzo przeginają. Jak się po prostu wgłębicie w ten temat, to będziecie wiedzieć, że to nie do końca jest dobre. To szczerze mówiąc wolę jako energetyk potraktować, nie wiem, zjedzenie sobie czekolady czy batona przed treningiem też mega nam daje powera. Krótkofalowo, ale daje nam tego powera. Więc raczej w takim kierunku, jakby faktycznie był taki dzień, wow, że nic mi się nie chce, to raczej będziemy w takim kierunku iść. Więc po prostu będę Wam na bieżąco pokazywać, co jem, z czego biorę energię. A, jeszcze zapomniałam Wam dodać, że to będzie akurat mega moment, kiedy zacznę te treningi, bo te treningi zacznę Gdzieś w sierpniu, tak mniej więcej, po 2 treningi dziennie. I to wydaje mi się, że będzie mega fajny moment, a dlatego będzie mega fajny moment, bo to będzie tydzień przed zawodami, czyli mega fajny moment, żeby po prostu tą kondycję jeszcze sobie polepszyć, ale na pewno dzień przed zawodami, a zawody chyba będą w sobotę, coś mi się tak wydaje, że one w sobotę są, czyli dzień przed zawodami, w piątek będzie dzień beztreningowy, żeby ten po prostu organizm miał lepszą regenerację, a i licząc ogólnie te treningi, które będę miała przez tydzień czasu, dzień w dzień, na pewno jeden dzień sobie taki zrobimy regeneracyjny, nie wiem, czy to będzie niedziela, czy to będzie środa, czy to poniedziałek, jakiś dzień sobie wybierzemy, on po prostu będzie regeneracyjny, więc może być tak, że w ogóle treningu nie będzie, albo po prostu zrobimy w tym momencie nie 2 treningi dziennie, tylko jeden trening dziennie. Jeszcze to sobie po prostu muszę siąść, przeanalizować, jak będzie najwygodniej. Więc taki jest plan, ale oczywiście nie należy planować, bo to różnie z tymi planami bywa. Też planowałam wakacje, wyszło jak wyszło i w tym roku raczej nigdzie nie jadę. Ja mówię, chociaż muszę na 2 dni gdzieś wyskoczyć. No. Czasami to są takie sytuacje, które po prostu, na które nie mamy wpływu. Tak jest w tej sytuacji. Oczywiście osoba, która dopiero zaczyna oglądać, to szybko nawiąże do tego. Jest to sytuacja, mama se nogę złamała i po prostu trzeba ogarnąć tu pieska, chałupę, wszystko trzeba ogarnąć, więc no te wakacje niestety no legną w gruzach, legną w gruzach, może być jakiś taki weekendowy, krótki wypad gdzieś, ale oczywiście jak to będzie tydzień treningowy, trening też będzie zaliczony, też na pewno będzie zaliczony, więc jest dobrze, jest trening. W ogóle nie ukrywam, że bardzo ciężko mi było zabrać się za tego vloga. Tego vloga sobie obiecałam, kurde, nagram, muszę go nagrać, bo widzowie moi czekają i muszę nagrać. Postaram się, żeby te vlogi z powrotem były codziennie, ale nie ukrywam, że jest mi po prostu ciężko za to się zabrać. Ciężko, jeszcze pogoda nie sprzyja. Ciężko. Jest mega ciężko z sportem wskoczyć w ten rytm, bo wiem dobrze, że jak skoczę w ten rytm, to potem jest ok, ale jest mega, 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 mega ciężko. Może być, że te vlogi nie będą się pojawiać codziennie, ale będą, jak już się będą pojawiać, na przykład, nie wiem, co drugi, co trzeci dzień, czy tam raz w tygodniu. Teraz będę się starać raczej codziennie te vlogi dawać, ale na pewno będą o tej samej godzinie się pojawiać co wcześniej, o godzinie 9 rano. Bo macie teraz wakacje, to pewnie dużo osób gdzieś tam z Was wyjeżdża, pewnie jakaś część ludzi zostaje w domu, więc żeby Wam się nie nudziło, żebyście sobie coś tam jednak pooglądali.